Na początek w naszych zeszytach musi powstać rysunek pomocniczy. Układzik współrzędnych nam się tutaj przyda. Teraz tak. Tutaj jest oś X, tutaj jest oś Y. W tym miejscu stoi sobie autko numer jeden i to autko przemieszcza się z tego miejsca w pewnym czasie t do tego miejsca. Tutaj też mamy autko numer jeden. Wiemy, że odległość tego położenia autka numer jeden od środka skrzyżowania, który jest oznaczony literką P, wynosi pięć kilometrów. A zatem jeśli długość tego odcinka, no tego, już pokażę, tak, tego całego odcineczka tutaj, oznaczymy Y, o, tutaj będziemy mieli Y, to długość tego odcineczka będzie równy, równa pięć, długość odcinka będzie równy, będzie równa <laughs> pięć odjąć Y. Natomiast w punkcie P stoi autko numer dwa i to autko przemieszcza się w pewnym czasie do tego miejsca. Tutaj też mamy autko dwa, ale ten czas jest dokładnie taki sam jak czas przemieszczenia tego autka z punktu A do punktu B. Ok? To jest dokładnie ten sam czas. Mm. Dobra. Długość tej drogi, jaką przebywa autko numer dwa z jednego punktu do drugiego, oznaczymy x-em. Tak jak oś. Tutaj mamy y, a tutaj mamy x. W porządku. I teraz, moi drodzy, my chcemy wyznaczyć taką funkcję, która będzie nam opisywała odległość między tymi autami w zależności od czasu t. Jak to zrobimy? Zwróćcie uwagę, że w zadaniu podano nam, że te dwie ulice są do siebie prostopadłe. To oznacza, że tutaj mamy kąt prosty, a co za tym idzie? Będziemy mogli skorzystać z twierdzenia Pitagorasa. Możemy już początkowo zapisać, że d kwadrat to się równa x kwadrat plus y kwadrat. O, w tej kolejności możemy zapisać. Tylko skąd wziąć drogę x i skąd wziąć drogę y? Tutaj pomogą nam kolejne dane. Otóż autko numer jeden porusza się z prędkością sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
A więc w czasie t to autko przebywa drogę S jeden równą pięć odjąć y, tak, przebywa tą drogę pięć odjąć y w czasie, w czasie, nie, pięć odjąć y, przepraszam, to się równa, albo żeby nie wprowadzać zamieszania, to zapiszemy tylko na razie wzór. S jeden to się równa V jeden razy t. O. Natomiast drugie autko porusza się z prędkością V dwa równą czterdzieści kilometrów na godzinę i ono przebywa drogę S dwa równą V dwa razy t. Ten sam czas, widzicie? Tutaj mamy t i tutaj mamy t. Jaka jest droga przejazdu tego pierwszego autka? Z punktu A do punktu B auto przemieściło się o taką drogę pięć minus y. W miejsce V jeden wstawiam sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, ale bez jednostki i dopisuję do tego t. I teraz muszę wyznaczyć z takiego równania y. Zmieszczę się? Zmieszczę się. Patrzcie, mamy y to się równa sześćdziesiąt t odjąć pięć, ale jak podzielę przez minus, który stał przy y, to otrzymam pięć odjąć sześćdziesiąt t. I już mamy gotowe równanko na y. Następnie mm, droga S dwa to jest ten odcinek, gdzie porusza się auto numer dwa, tak? Czyli ta długość wynosi x. To się równa czterdzieści razy t. I mamy drugie równanie ruchu. No i teraz wracamy do tego, co tutaj zapisaliśmy. Mhm. To już wiem, co zapisaliśmy źle. O. Tutaj się rozpędziłem z tym wzorem. Dopiero jak usuniemy potęgę, to otrzymamy oczywiście ten pierwiastek, prawda? I od razu zapiszmy sobie wzór funkcji d od t. Pierwiastek kwadratowy z x kwadrat plus y kwadrat. X kwadrat, czyli czterdzieści t do kwadratu plus y kwadrat to pięć minus sześćdziesiąt t do kwadratu.
No i to jest ta funkcja, którą mieliśmy znaleźć. Jeszcze od razu zapiszmy, że t musi być liczbą większą bądź równą zero. Mhm. Wyznaczyliśmy wzór funkcji. Za chwilkę w przykładzie B, link znajdziecie na ekranie końcowym, rozwiążemy drugą część tego zadania i tutaj będziemy liczyli czasy, a następnie szacowali odległość. No dobra, to już wszystkie właściwie wzory mamy gotowe, tylko trzeba w odpowiedni sposób zinterpretować te wzory i tą funkcję. Jeśli zechcielibyście wspierać ten kanał, to pod tym rozwiązaniem w opisie znajdziecie link. No i po kliknięciu tego linka pojawi się cała instrukcja, jak co po kolei wybrać i zrobić, żeby można było wspierać. Wspierać można w dowolnym progu i zawsze wtedy otrzymacie dostęp do wszystkich rozwiązań.